Siema, tu Zimny. I mam już teraz stuprocentową zapowiedź, że będzie konkurs. Konkurs będzie złożony za pierwsze miejsce Diego Costa, którego mówiłem już na wcześniejszym filmiku, zgubiłem, ale znajdę. Drugie miejsce trzy saszetki, czyli dwie saszetki, trzy saszetki takie. Nie otwierane oczywiście. Y, czwarte, co? Trzecie miejsce. Y, Fernandinho, aha, Fernandinho nie widać. Fernandinho i Rising Star Victor Fischer. Za trzecie miejsce. Czwarte miejsce do wygrania są trzy flagi, herby, wybór, wybór, wy wybieracie jakie chcecie. Czwarte miejsce, trzy mastery do wyboru. Czwarte miejsce, czyli ostatnie, wybór dziesięć bazówek. To jest chyba wszystko, co powinienem wam powiedzieć. Zaraz to wstawię na mój fan, fanpage, na YouTube'a. Cześć! Yy, czekajcie wytrwale, zaraz będzie konkurs. Wyniki o... Ma fajną, oryginalną nazwę na ten konkurs. Zimny konkurs. No yy, i tak. No. I oczekiwanie na wiosnę. Takie pieprzenie. No dobra, takie trochę gadam od rzeczy. Ja, ja wam mówię, znajdę jego kosztem. To jest, nie martwcie się. No ale dobra, ten zimny konkurs będzie... Yy, ogłoszone wyniki będą cztery dni piętnastego. I musicie... Konkurs będzie złożony z tego, by zgadnąć moich trzech ulubionych piłkarzy. Nie będę wam... Nie będę wam mówił, jacy to są piłkarze, z jakich teamów, bo to będzie za łatwe. Musicie za wszystkie, jeżeli zgadniecie, to będzie Diego Costa. Za dwóch, jeżeli zgadniecie, jeżeli zgadniecie tak dwóch, to będą saszetki. Ja nie będę wam, ja nie będę tam pisał, które są dobrze odpowiedzi, dobrze, ponieważ będą od razu, będę wam pisał na private, że które są te, bo od razu będą osoby pisały, że to samo i to nie będzie się liczyło już. Ta osoba, która zgadnie pierwsza te trzy rzeczy, to ona wygrywa Diego Costę. Drugie miejsce, jeżeli osoba zgadnie, powiedzmy, moim ulubionym jest Dawid, Dawid Luiz, Andrin Silva i Walter Samuel. To on, to on by trafił zamiast y, Walter Samuela trafiłby Douglas Costę, to by, to by miał trzy saszetki. Potem następna osoba, która by zgadła dwie, y, dwie rzeczy, to wygrywa Rising Stara i One to Watcha. Potem następne osoby zgadują po jednej, yy, po jednej? Czekaj. Po dwie. Następna zgaduje mastery, potem flagi, a, nas, a ostatnia trzy, dziesięć bazówek. Chyba wam wszystko wytłumaczyłem. Cześć!